Small, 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 teeny, weeny, weeny.
Ach, zajezdnia w Grodkowie. Jak dobrze przypominam sobie to miejsce. Pamiętam, że to tutaj te 75 czy 76 lat temu zrobiłem ten żart na Gabrysiu. No, to trochę zabawne pomyśleć, jak bardzo nasza kolej urosła od tego czasu. Mamy o wiele więcej stacji i o wiele więcej lokomotyw. Ogólnie wszystko jest większe, jest więcej. To dziwne. Dałbym sobie uciąć koło, że Gabryś przyjechał dopiero z ekspresem. Ale teraz na stacji stoi Kuba. Przynajmniej na niego mi wygląda. Wygląda bardzo podejrzanie, zwłaszcza z tym numerem 5. I co się stało z jego czarnymi paskami? Teraz widzę tylko jakieś szare i brzydkie. O, patrzcie, też nadjeżdża diesel. On również wygląda inaczej. Co się dzisiaj dzieje? I co to jest za dziwne coś stojące przy peronie? Trochę wygląda jak Karolcia, ale Karolcia przecież nie jest lokomotywą. Powinna stać w porcie i pomóc Karolkowi rozładować ładunek. Ojeju, coś tu jest nie tak. Chwila, co się dzieje? Nie czuję się dobrze. Och nie, co się ze mną dzieje? Muszę stąd uciekać. O nie, pośpiesz się, Tomku. Pośpiesz. Och nie, mój głos też się zmienia.
Witaj, Tom.
Och nie. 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 Nie, nie, nie. O nie.